Tańczymy?
Ta, kurwa. Dupę ci mogę pokazać, kurwa. W dupie. <laughs> Nie będziemy już tańczyć.
No.
Czymś ciężkim w łeb to mogę cię jebnąć. <laughs> Chcę trafić na wiochę.pl. Ale co my takiego robimy? Nic. Nie chcecie, to tu nie wchodźcie. Będziemy na wiocha, jest, wow. Super.
Ci co to dodają, to kurwa to jest wiocha.
Wiocha.pl.
Tu Pacowa, na wiochę to możesz jedynie ty wejść, ty i ten twój jebny ryj.
Jebny ryj. Czekajcie, jestem w...
No bo sorry, taka jest prawda.
Gabaryt. Ja potem zajrzę sobie na privów. Już mam 38 wiadomości, ale kij z tym nie. Kurwa. Ta, sam jesteś kurwa pizda. Ja pierdolę. A skąd ty wiesz, człowieku, ile ja mam lat? Najebusy, no jesteśmy najebane i chuj wam do tego. <laughs> Nie, dobra, nie jesteśmy najebane. Sorry.
Nie, na Skype'a nie chodzicie.
Na Skype'a nie pogadamy. Nie wchodzimy. To za akta. Ha, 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 no to kurwa pięknie.
Akta to masz ty i twój dom, kurwa. Bo ja już czuję, co się w twoim domu dzieje. Kto tu kurwa jest nie w stanie wejść, ty wyjdź stąd, bo ty jesteś chyba nie w stanie, pierdolisz jak nie wiem co. Wyjdź stąd, po co masz pisać takie głupoty? Idź sobie do kogoś innego.